Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Grzegorz Korbaś. No i dwa słówka chciałem opowiedzieć, tak jak tutaj na tablicy napisałem, klasa B, mat-inf, przy czym w tej klasie nie będę uczył ani matematyki, ani informatyki, bo w zasadzie na co dzień uczę fizyki. Mimo wszystko będę w tej klasie prowadził dodatkowe zajęcia z informatyki, tak można nazwać bardziej z programowania, przy czym z programowania szeroko rozumianego. I dziś króciutko, żeby zachęcić, o tym opowiem właśnie, ale również tak jak napisałem na tablicy, zachęcam także do rozszerzonej fizyki. To gdzieś tam jest też dodatkowa, poza programowaniem moja pasja. W związku z tym również tam można mnie spotkać. Teraz zmienię udostępnianie z siebie na inne elementy. Pokażę za chwilkę taki układ elektroniczny, ponieważ tu na razie zdjęcie, które przedstawia opis tego układu, ponieważ część zajęć z programowania jest związana z elektroniką. Okazuje się, że jest to nietrudna część dla wielu uczniów i po kilku godzinach zajęć uczniowie bez problemu radzą sobie z oprogramowaniem różnego rodzaju dosyć prostych, ale jednak działających i coś robiących układów elektronicznych. I tutaj taki przykładowy układ przedstawiłem na zdjęciu, opisując, jakie elementy występują. Mamy w tym układzie mikrokontroler, który jest obudowany pewnego rodzaju układem szerszym. W szkole mamy zakupionych sporo układów Arduino, na tyle dużo, że w tej chwili, gdy są lekcje online, to uczniowie są przez szkołę wyposażeni w te układy Arduino i ci, którzy uczęszczają na zajęcia, te właśnie dodatkowe z programowania w elektronice, właściwie każdy z nich ma swój zestaw i może się uczyć w domu różnych elementów elektroniki i programowania pod tym kierunkiem. Ten układ jest połączony z komputerem i tutaj zbudowałem, pokazałem taki bardzo prosty jakby element związany z obsługą przejścia dla pieszych. Mamy zatem tutaj światła dla aut.
Czerwone, żółte, czy tam pomarańczowe i zielone. W tej chwili świeci zielone, droga jest dostępna, a tutaj jest światła dla przejścia dla pieszych. Pali się w tej chwili czerwone, ono jest dosyć jasne, wygląda, jakby było takie białawe, ale możemy regulować jasność tego. Jest przycisk dla przejścia dla pieszych, jest czujnik odległości i dodatkowe przyciski, o czym za chwilę sobie opowiem. Początkowa konfiguracja jest taka, że pali się czerwone światło dla pieszych, a zielone światło dla aut. Jak to zwykle bywa, jeżeli nikt nie korzysta z przejścia dla pieszych. Żeby zachęcić, chciałbym pokazać fragment kodu programu, który załącza początkowe ustawienia dla tych światełek, żeby w jakiś sposób pokazać, jak proste jest to zapalenie takich diod. I tutaj fragment programu pokażę. Proszę bardzo. Mamy tutaj 5 poleceń, każde dla poszczególnej diody, czy ma być zapalona, czy ma być zgaszona, bo jest tam 5 światełek dla przejścia i dla drogi. I oczywiście nie jest moim celem dzisiaj Was uczyć, absolutnie, to nie jest czas na to. Chcę tylko pokazać, że pewne rzeczy są łatwe do zapisania i już po kilku spotkaniach z tą elektroniką, z tym programowaniem, da się sporo rzeczy nauczyć, ale to jest tylko jeden z aspektów programowania. Elektronika to jest tylko jedno z zastosowań. Ktoś może się zastanawiać, jeżeli nigdy nie spotkał się z programowaniem, no co wtedy? Moi drodzy, no to właśnie tego będziecie się uczyć od pierwszej klasy, jeżeli wybierzecie tę klasę. Informatyki będzie uczył kto inny, ja będę uczył tych zajęć dodatkowych z programowania. Więc tutaj będzie jakby współpraca i to będzie się wtedy posuwało bardzo ładnie do przodu, jeżeli ktoś chce się rozwijać w tym kierunku. W tej chwili udostępnię znów kamerkę. Ona jest już teraz nakierowana na ten skonstruowany wcześniej układ. Spróbuję wyostrzyć troszeczkę, bo to jest bliżej niż wcześniej ja byłem. O, myślę, że może być. No i zademonstrujemy sobie działanie tego przykładowego układu. Chcę dzisiaj, nie pokazuję dzisiaj jakichś efektów wybitnych. Chcę pokazać efekty, które można uzyskać po kilku, jeżeli ktoś się nie spotkał w ogóle z programowaniem, no to powiedzmy po kilkunastu, powiedzmy 10 zajęciach, nie? To się da uzyskać. I dziś takie rzeczy pokazuję, żeby zachęcić do podjęcia właśnie tego nurtu.
I teraz pierwsza rzecz, którą chcę pokazać, to że mogę wydać z komputera polecenie, żeby ten układ no, w jakiś sposób zareagował. Pokażę zatem, że jestem tutaj i że w komputerze wpisuję pewne polecenie, a równocześnie spróbuję pokazać układ troszeczkę oddalę. Tak, żeby było równocześnie widać i diody. Chwycił, chwycił. No i teraz wydaję z komputera polecenie. Akurat takie sobie zaprogramowałem start. Gdy prześlę je do układu, światełka zaczynają zmieniać się i jest pewna sekwencja, która jest charakterystyczna dla przejścia dla pieszych. Za chwilkę ją jeszcze powtórzymy, żeby prześledzić. Teraz przybliżę układ. A więc pierwsza rzecz, mogę komunikację z komputerem sobie oprogramować. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Zresztą w tej chwili cały czas ten mój układ wysyła do komputera informacje o różnego rodzaju jasności diod, odległości w czujniku odległości i tak dalej, i tak dalej. Zaraz jeszcze pokażemy. Jeszcze raz wydam polecenie z komputera. Byście mogli prześledzić, co się dzieje z tymi diodami. Widzimy, że zapala się żółta, czerwona, a dla pieszych zielona, która później będzie migać. Gdy włączy się czerwone dla pieszych, no to tutaj wróci do zielonego dla samochodu. Ten sam efekt możemy oprogramować inaczej, przyciskając przycisk na przejściu dla pieszych. Więc załóżmy, że nasz pieszy podchodzi, przyciska przycisk i ta sekwencja jest mu jakby odtwarzana, może przejść przez przejście. To są rzeczy stosunkowo proste do uzyskania i no, myślę, że nikt nie będzie miał z tym problemu, choć może jeżeli ktoś się nie zetknął z elektroniką i widzi te kabelki, no to może go to w jakiś sposób przerażać, ale to naprawdę konstrukcja tego układu staje się prosta po dwóch, trzech spotkaniach, a oprogramowanie jego, sposób działania, no to po kilku lub kilkunastu, w zależności od tego, na ile kto spotkał się wcześniej z programowaniem. Te dwa przyciski umożliwiają nam regulację jasności diod. Może coś jest za jasno, więc my możemy sobie te diody ściemniać, rozjaśniać według uznania. Ta akurat jest skierowana prosto na kamerkę, więc wydaje się cały czas jasna, ale ona też się przyciemnia.
No i niech tak zostanie, powiedzmy, na jakimś tam poziomie. No i jeszcze jeden efekt został tutaj oprogramowany, mianowicie jeżeli pieszy zbliża się do czujnika odległości, naszym pieszym niech będzie jakiś zasilacz, to jeżeli zbliżył się, to również automatycznie włącza się sekwencja. Takie rzeczy są również bardzo proste do oprogramowania, dlatego że to są gotowe zestawy programistyczne. Są czasami trudniejsze oczywiście rzeczy do programowania, ale ten układ jest prosty i dlatego nadaje się doskonale do tego, żeby uczniów wprowadzać w podstawy elektroniki i programowania już w pierwszej klasie. Już w pierwszej klasie. Ale nie tylko elektronika, nie tylko programowanie w elektronice. Kolejnym przykładem, który tutaj chciałbym pokazać, jest strona internetowa, też zrobiona na zasadzie prostej, ja udostępnię ją, ale możecie również tę stronę sobie sami otworzyć gdzieś tam w tle. Pokażę adres, żeby było prościej. Jeżeli ktoś wpisze w tej chwili w przeglądarkę s.lo2.gpkopole.pl, S jak strona, LO2 jak LO2, GPK to ja jestem, Grzegorz Paweł Korbaś, .opole.pl, no to właściwie tę stronę uzyska w internecie i będzie mógł sobie ją zobaczyć. No i tutaj mamy tu wypisane właśnie to, co powiedziałem, że można programować mikrokontrolery, ale można również zajmować się właśnie stronami internetowymi, w szczególności programować w języku JavaScript na stronach internetowych. Wymieniam te rzeczy, które w tej chwili już są wdrożone u nas w szkole odnośnie dodatkowych rzeczy z programowania, więc jeszcze wymieniłem zastosowania programistyczne wybranych problemów matematyki i fizyki. To również takie rzeczy są. No tutaj przykład bardzo takiej prostej, w tym sensie, że uzyskiwalnej dla uczniów znów po kilku, kilkunastu spotkaniach strony internetowej. No cóż my tu mamy? Jakieś tam teksty, jakieś tam stylizacje, czyli że tam kolorki narzucone i tak dalej. Nic specjalnego można powiedzieć tutaj nie ma, to każdy uczeń może to lepiej zrobić. No i prosta animacja. Prosta animacja. Ona tutaj na moim komputerze, i nie wiem jak to jest przesyłane przez internet w tej chwili, może się troszkę przycinać. Natomiast wy możecie na swoich odtworzyć tę stronę i możecie się pobawić, możecie zatrzymać animację, uruchomić, możecie ukryć całą animację.
odsłonić ją. I możecie również się pobawić w strzelanie armatą do tej kulki. Ja nie trafiam, no trudno, wy będziecie na pewno lepsi, więc jak trafię, no to jest jakiś tam efekt. To wszystko pokazuje efekty, które wy możecie uzyskać po kilku, kilkunastu spotkaniach. No akurat elementy związane ze stroną internetową dobrze jest realizować nieco później, niekoniecznie w pierwszej klasie, tak żeby każdy się spotkał wcześniej na informatyce z podstawami HTML i CSS, czyli tych elementów, które są związane z tworzeniem stron. A ja wówczas mogę więcej powiedzieć o języku JavaScript, który jest przeznaczony dla stron internetowych. Więc tutaj raczej nie w pierwszej klasie, ale na pewno to na zajęciach dodatkowych są. No i inne są rozwiązania planowane w zasadzie. One mogą zależeć w dużej mierze od Was. Od Was. Na pewno planujemy zakup drukarki 3D i rozważamy, jak tutaj również to oprogramować, jak to nad tym zapanować, ale to jest wszystko w planach, więc nie będę tu przesądzał. Natomiast sygnalizuję, że takie rzeczy też najprawdopodobniej znajdą miejsce na tych zajęciach dodatkowych. Będziecie chcieli, to pobawicie się, zawsze możecie zatrzymać sobie i nabić punktów nielegalnie trochę przy zatrzymanym, tak, kuleczce. Moi drodzy, nie chcę przeciągać, a tutaj na koniec pokażemy sobie jeszcze linki. Jeśli ktoś będzie zainteresowany, stronę LO2 stanowczo znacie. Moja strona, no większość materiałów tam jest za hasłami, za logowaniem. Możecie zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. To głównie jest przeznaczone fizyce, ale nie tylko, ponieważ są tam również te zajęcia dodatkowe, czy to z programowania, czy z elektroniki, czy właściwie programowanie w elektronice, czy też jakieś tam dodatkowe jeszcze z fizyki. A tutaj też specjalnie dla Was przygotowałem przedwczoraj, zrobiłem taki krótki filmik, w którym wziąłem fragmenty prac uczniów z tej elektroniki właśnie i na tym etapie, na którym oni teraz są, bo oni w tej chwili gdzieś tam dążą do swoich jakichś projektów, to z kilku prac wyciąłem, co tam uzyskali na chwilę obecną. No właśnie po kilkunastu spotkaniach, po kilkunastu spotkaniach. I możecie zobaczyć, nie chcę tutaj puszczać, to jak będzie ktoś chciał, to sobie zobaczy. To jest 3-minutowy filmik, można zobaczyć sobie później, no co tam jest uzyskane przez nich. Czy można powiedzieć, większość z nich nie spotkała się z elektroniką wcześniej i z programowaniem związanym z elektroniką, więc możecie jakby zobaczyć, co oni uzyskali na tym etapie. Dążą do jakichś tam swoich projektów. I tyle z mojej strony.